Ni hao, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci, jak przygotować szybki, prosty i pyszny obiadek w dziesięć minut po skończonej pracy. Oglądaj dalej. Dzisiaj szybki lunchik, kilka składników i pyszne danie będzie już zaraz na Twoim talerzu. Zaczynamy. Kroimy sobie czosnek w plasterki. Możesz go też posiekać, jak wolisz. Nie ma większego znaczenia dla smaku. Imbir sobie pokroimy najpierw w plasterki. Hyc. Teraz w paski. No i teraz po prostu siekamy sobie w drobną kosteczkę. Kurczaka kroimy sobie na mniejsze części. Tu mam akurat dzisiaj udka, możesz użyć też piersi z kurczaka. Kroimy po prostu w taką mniejszą kosteczkę, tak żeby dość szybko doszedł. Kurczaka marynujemy w winie xiaoxing. Dodajemy jajko, tak naprawdę białko z jajka. O, pyk. Doprawiamy solą i pieprzem. Dziś tego kurczaka przygotowuję trochę po swojemu, bo w tradycyjnym przepisie idzie sama skrobia ziemniaczana i wtedy obsmażasz sobie tego kurczaka, ale ja lubię ten chiński sposób właśnie tak jak teraz Ci pokazałem, czyli białko jajka, dopiero wtedy dodajesz skrobi i smażysz go na takim półgłębokim tłuszczu, on wtedy będzie taki super chrupki i będzie soczysty w środku. Dodajemy sobie skrobi, hop, i mieszamy całość tak, żeby powstały właśnie takie grudki. To nie musi być gładziutkie, to właśnie o to chodzi, żeby zostały te grudki, one wtedy będą takie super crispy. Kiedy rozgrzewamy tłuszcz już na drugiej patelni, możemy zacząć szykować sobie sosik, w którym będzie się taplał ten kurczaczek. Jeszcze na nierozgrzany tłuszcz wrzucamy sobie czosnek, tak żeby oddał pięknie aromaty, oraz imbir. Tłuszcz mocno rozgrzany, dorzucamy teraz kawałki kurczaka. Pamiętaj, żeby nie wrzucać za dużo, tak żeby on się pięknie usmażył, a nie zaczął się gotować. Sosik jest turbo prosty. Dolewamy sobie teraz oleju sezamowego. Tutaj mamy sos sojowy i dosypujemy cukier brązowy. Zagotowujemy całość. Przekręcamy kurczaka. Zobacz, jaka piękna skorupka. Właśnie o to nam chodzi. I do sosu jeszcze odrobina wody. I ściągamy pięknie usmażonego kurczaczka na chrupiąco. Ależ on wygląda już zachęcająco. Zobacz, i ta chrupkość. Kurczak już usmażony, teraz dajemy pełen ogień pod sosem i za chwileczkę przerzucamy go tutaj, żeby tak go pięknie obtoczył i wydajemy.
I dorzucamy do sosu usmażonego kurczaka. Chwilę obtaczamy, tak żeby on się jeszcze zagrzał, żeby to wszystko tu pochodziło. Mm, zobacz, jak to wygląda. Pyszny, gęsty sosik, do tego chrupiący kurczak. Mm, pychotka. No i oczywiście jeszcze z góry odrobina sosu i dymeczka z wierzchu dla smaku i koloru. I voilà! Kurczak wygląda tak pięknie jak moja żona na wakacjach. Jest pięknie brązowiutki. Do tego wygląda smakowicie. A jak naprawdę tak z nim jest? Mmm, mięciutki kurczaczek, chrupiąca skorupka, bardzo gorący. Super smaczek. Danie możesz przygotować w dziesięć minut, więc ekspresowo. Jak podobał Ci się odcinek, wiesz co robić, kliknij lajka, zostaw suba, a na dole w komentarzu daj znać, czy chcesz więcej ekspresowych przepisów w stylu azjatyckim. Tymczasem do zobaczenia, do następnego przepisu. Cześć! Inny ekspresowy przepis. Kliknij obok.